Teraz na Grottgera, na Stwosza wychowany, Witkiewicza i Pola to rejony mojej mamy. Środula mój dom, od zawsze tutaj mieszkam. Ulica Pawia, tu dorastał mój koleżka. Dziś mieszka z rodziną na ulicy Stańczyka. Znajdziecie tam graffiti Zagłębia Rycerzyka. Cztery lata temu powstali niezależni, by zmieniać Sosnowiec, potrzebni ludzie prężni. Potrafimy lepiej, bliżej ludzi ziomuś, oto niezależny przekaz z drugiej strony mikrofonu. Potrafimy lepiej, bliżej ludzi ziomuś, oto niezależny przekaz z drugiej strony mikrofonu. Razem z wami zmienimy cztery jeden dwieście. Jeśli chcesz pomóc, stań z nami na podejście. By zmieniać miasto nie potrzeba garniturów, bez twojej pomocy nie zburzymy żadnych murów. Trzeba nam ludzi prężnych, wygadanych, chodź zobacz ziomuś, jakie mamy plany. By zmieniać miasto nie trzeba garniturów, dla nas najważniejsza jest wola tłumów. Nie biurokratów i jajogłowych, trzeba młodych twarzy nowych. Młodość, energia i doświadczenie zakończą dzisiaj Sosnowca cierpienie. Potrzeba nam ziomów, co podwiną rękawy i nie będą słuchać nakazów z Warszawy. Zawsze pod prąd, zawsze bliżej ludzi. Maciek Adamiec dla nas się dziś trudzi. Potrafimy lepiej, bliżej ludzi ziomuś, oto niezależny przekaz z drugiej strony mikrofonu. Potrafimy lepiej, bliżej ludzi ziomuś, oto niezależny przekaz z drugiej strony mikrofonu. Nie po to w wyborach poprzednio startowałem, żeby nawciskać wam dzisiaj marnych bajek. Nie napychamy kieszeni, robimy to dla miasta zupełnie inaczej niż rządząca nami kasta. Są bloki i są szkoły, które trzeba zmienić, nie pomoże dzisiaj żadnej partii.
I
Trzeba ludzi nowych, trzeba niezależnych. Ej ziomuś, los miasta do ciebie dziś należy. Jeśli tego chcesz, to możemy sobie pomóc tylko w listopadzie. Rusz do wyborów.
I
Potrafimy lepiej, bliżej ludzi ziomuś, oto niezależny przekaz z drugiej strony mikrofonu. Potrafimy lepiej, bliżej ludzi ziomuś, oto niezależny przekaz z drugiej strony mikrofonu.
P.